Witam wszystkich na kanale Flower Fish. Wiele osób zastanawia się, jak wyglądają wszystkie nasze aranżacje oraz jak wygląda proces ich wykonania. Ten odcinek będzie poświęcony właśnie temu tematowi. Zanim jednak przejdziemy do samego wykonania aranżacji, chciałbym pokazać dwie możliwości zakupu tego typu usługi w naszym sklepie. Pierwsza możliwość to zakup aranżacji w formie opcji podczas zakupu jednego z naszych zestawów akwariowych. Drugą opcją jest zakup samej aranżacji, w której nie musisz dokonywać zakupu zbiornika, aby taką aranżację u nas zamówić. Ponieważ wyszliśmy z założenia, że część osób posiada już akwaria, ale nie ma czasu ani ochoty wykonywać tego typu aranżacji samemu. Zapraszamy także do naszego sklepu stacjonarnego przy ulicy Wysockiego 4 w Warszawie, w którym od razu można omówić z naszym zespołem, jak taka aranżacja ma być dla Ciebie wykonana. Obecnie jednak największa liczba klientów, która dokonuje zamówienia aranżacji, to klienci składający zamówienie poprzez sklep online. Jak dokonać takiego zamówienia? W pierwszej kolejności wejdź na stronę www.flowerfish.pl. Następnie, jeżeli chcesz zamówić zestaw akwariowy dla bojownika razem z wykonaną dla Ciebie aranżacją, kliknij w zakładkę Akwaria i zestawy. Następnie klikasz w dowolnie wybrany zestaw. Jak widzisz, pojawiają się w nim opcje do wyboru. Pierwszą z nich jest preparat. Tu w cenie zestawu możesz wybrać jeden z podstawowych leków, aby w razie problemów móc szybko zareagować i mieć go pod ręką. Druga opcja to pokarm. Wybarwiający ProColor, a może ProWhite dla ryb z białymi elementami. Trzecia opcja to aranżacja. Tu pokaże się opcja tak lub nie. Jeżeli zaznaczysz tak, przygotujemy dla Ciebie spersonalizowaną aranżację do Twojego nowo zakupionego zestawu. Jak już jesteśmy przy opcjach, to następną jest opcja wyboru podłoża. Występuje ono w czterech możliwościach. Kolor czarny, biały, jasnobrązowy lub ciemnobrązowy.
W tym przypadku podczas konsultacji telefonicznej uzgodnimy z Tobą, jaki kolor będzie najbardziej odpowiedni, więc jeżeli zamawiasz zestaw razem z aranżacją, kliknij dowolny kolor. Ostatnią opcją do wyboru jest wybór filtra. Na temat filtracji jest już przygotowany osobny film, więc obejrzyj go koniecznie, ponieważ przedstawiamy w nim, jak zmodyfikować filtr, aby ruch wody w akwarium nie był szkodliwy dla bojownika. Link zostawiam w opisie filmu. Wracając jednak do samej aranżacji, gdy dokonasz już zakupu w ciągu 24 do 48 godzin od opłacenia zamówienia, skontaktuje się z Tobą telefonicznie jedna z osób z naszej ekipy, aby uzgodnić szczegóły, które są bardzo istotne do wykonania aranżacji na indywidualne zamówienie. Osoba ta, dzwoniąc do Ciebie na wskazany przez Ciebie w zamówieniu numer telefonu, zada Ci kilka niezbędnych pytań po to, aby Twoje zamówienie spełniło Twoje oczekiwania i aby końcowy efekt był w pełni zadowalający. Osoba wykonująca aranżację zada Ci takie pytania jak na przykład: czy w aranżacji mają być zawarte same kamienie, same korzenie, a może jedno i drugie? Jakie gatunki roślin z naszej oferty preferujesz do swojego akwarium oraz jaki kształt ma mieć wykonana aranżacja? Podpowie też, jak na podstawie zebranych informacji w praktyce dobrze byłoby wykonać taką aranżację, aby efekt końcowy był zgodny z wizją kupującego. Myślę, że powyższe informacje obrazują w pełni, jak zajmujemy się tym tematem. Sądzę też, że wiele osób jest bardzo ciekawych, jak w praktyce wygląda wykonanie takiej aranżacji od zaplecza. Stwierdziliśmy zatem, że nagramy jedną z wykonanych aranżacji po to, aby pokazać Wam, jak to wszystko w praktyce tworzymy od podstaw. Tworzenie aranżacji od podstaw trwa w praktyce kilka do kilkunastu godzin. Oczywiście w oryginale tego typu film byłby znacznie za długi, więc wycięliśmy najważniejsze momenty i przyspieszyliśmy tempo przedstawionego filmu tak, abyście mogli w przyspieszeniu zobaczyć, jak to wszystko wygląda od samego początku. Jeżeli masz jakieś pytania, napisz je w komentarzu pod filmem. Link do zestawów akwariowych oraz samych aranżacji znajdziesz również w opisie filmu. Aha, jeszcze jedna bardzo ważna wiadomość. Nasze zestawy akwariowe mają określony rozmiar i są akwariami 10 i 20-litrowymi. Jeżeli posiadasz większy zbiornik o innych rozmiarach i chciałbyś, abyśmy wykonali dla Ciebie taką aranżację, napisz do nas maila na adres zamowienia@flowerfish@gmail.com.
Opisz dokładnie wymiary zbiornika oraz wyślij zdjęcie poglądowe na wzór tego, jak miałaby wyglądać przez nas wykonana aranżacja dla Ciebie. Na pewno odczytamy Twojego maila i dokonamy indywidualnej wyceny. Z mojej strony to tyle na dzisiaj, a teraz już zostawiam Cię z kamerą i Adamem, który przedstawi Ci krok po kroku, jak to wszystko wygląda.